Trenerze, 380 kg w martwym ciągu i 240 na klatę robi Konrad Karwat. Czy to są takie porównywalne do twoich wyników?
<laughs> Nie, nie no, słuchajcie, wyniki robią wrażenie jak najbardziej, ale nie zapominajmy, to jest MMA, jest to co innego, tu się też wszystko może zdarzyć, zaczynamy.
<laughs> No i zaczynamy i to jest tak naprawdę pojedynek, w którym
No, widać duży przeciek. No właśnie.
tak, Konrad od razu będzie chciał sprowadzać. Świetnie!
Jest bardzo dobre obalenie, dobra kontrola, czego też się spodziewałem. Także teraz tylko dobrze utrzymać pozycję.
No i właśnie, o dziwo może dzięki temu było nawet łatwiej Konradowi, że nie walczy z Super Mario, bo do tych nóg była dużo krótsza i obszerniejsza droga. Tymczasem jest już w pozycji bocznej Karwat.
Tak jest. Zobaczymy, jak Leśniak sobie poradzi z dołu. Czuć te kilogramy, na pewno z góry czuć, tym bardziej w początkowej fazie walki. To jest pierwsza minuta, pierwsza runda, także pełne siły.
Na razie Tarzan stara się kleić do swojego przeciwnika i w ten sposób gdzieś zabierać mu szansę na atak, ale już powoli sobie robi miejsce Konrad na ataki.
Ale
I też ważna informacja, są blisko siatki, to też pomaga utrzymać Konradowi rywala na ziemi.
jak najbardziej, ale też nie zapominajmy, że Leśniak powinien próbować właśnie wykorzystać siatkę pod kątem wstawania, defensywnej pracy. To jest bardzo istotne, no ale jak widzimy, dobra bardzo kontrola z góry Karwata.
Śmiał się dzisiaj na śniadaniu Tarzan, bo spotkał się gdzieś z Karwatem i krzyczał przez całą restaurację, co będziesz mnie pewnie próbował sprowadzać.
Póki co.
I mówił tam Konrad Karwat, nie, nic ci takiego nie powiem, ale myślę, że każdy się takiego przebiegu spodziewał, no tym bardziej, że przecież Karwat trenował z Marcinem Bandlem, czyli jednym z topowych niegdyś polskich grapplerów i specjalistów od walki właśnie w parterze.
Także myślę, że plan był też przewidywalny, jest przewidywalny, ale bardzo dobra kontrola. Skoncentrujmy się na walce. Póki co półtorej minutki zostało. Dobra kontrola, punkty, spokój. To jest bardzo istotne, tym bardziej w pierwszej rundzie. No i konsekwentna praca z góry. Nie śpieszy się, Karwat bardzo dobrze pracuje. Przypomnijmy, że zawodnicy walczą w rundach 3-minutowych, 3 razy 3 minuty.
Tak jest, wszystkie dzisiaj pojedynki, niezależnie od formuły, będą miały właśnie taką długość. Wzmaga się tutaj powoli doping dla jednego i drugiego zawodnika. No i w końcu stara się szukać nogami tej siatki, o której wspominałeś, Tarzan.
Tak, o właśnie.
No Tarzan to liany powinien szukać.
To był dobry moment. To był...
Taka technika parterowa, ale nie wiem, czy akurat to umie, bo to trzeba byłoby związać dwoma nogami nogę przeciwnika.
No jest, stał.
Wraca walka do stójki i to powinno być miejsce, w którym będzie lepiej walczył Tarzan.
Właśnie o to chodzi. No właśnie. Jak najbardziej. Leśniak musi to uspokoić. Dobra przednia ręka, dobry prawy hak, w tempo uderzony.
W zeszłym roku, w lipcu po raz pierwszy walczył Tarzan, wtedy wygrał na pełnym dystansie z Filipem Ćwiekiem, ale był na siebie bardzo zły, bo mówił, że przed walką opowiadał, że jest tutaj znakomity, że wyjdzie i rozwali rywala błyskawicznie, a dostał potężną lekcję pokory na tym pełnym dystansie i dzisiaj chce między innymi korzystać z tego doświadczenia.
No właśnie. 8 sekund do końca. Wymiana.
No chyba obaj panowie tak się uspokoili pod koniec, bo po tym parterowym gdzieś zmaganiu nie chcieli tutaj wyrzucać końcówki sił w ostatnich sekundach rundy.
Nie zapominajmy, że jeszcze mamy dwie rundy przed nami, także no, patrząc na obu zawodników, myślę, że jeden drugi tej energii też stracił.
Próbował nawet Tarzan chwycić się tam siatki podczas tego sprowadzenia, ale sędzia Piotr Jarosz na to nie pozwolił. Koniec końców wylądował na ziemi Tarzan i długo, długo przeważał w tej płaszczyźnie jego rywal.
No, patrząc sprowadzenie w pierwszej rundzie i kontrolą, tutaj bez dwóch zdań wygrana runda Karwata, także czekamy na odsłonę drugą. Mądrze to zrobił, uniknął tego dystansu ciosów, aczkolwiek Leśniak mało pracował tymi prostami, zbyt słabe poruszanie w nogach, tak moim zdaniem, no ale pierwsza walka, walka otwarcia, także wybaczamy obu zawodnikom.
Musi na pewno spróbować w drugiej rundzie Tarzan trzymać się z dala od swojego rywala, bo będzie znowu Karwat raczej ruszał na niego i szukał tego sprowadzenia.
Przede wszystkim też szukać środka oktagonu, trzymania dystansu, dobrej przedniej ręki, dłuższa, dobra ręka, nie wykorzystuje tego. No zobaczymy. Konsultacja z narożnikiem, runda druga.
Dla nich to też są olbrzymie emocje. Przypomnijmy, tutaj jest ponad 12 tysięcy ludzi na trybunach, olbrzymie show. Wielka widownia też ogląda ten pojedynek i tę dzisiejszą galę w domach, przed ekranami, więc dla tych chłopaków to jest zupełnie coś nowego. Tym bardziej, że ta walka właśnie, totalna niespodzianka. Oni nie wiedzieli, na co się mogą, czego się mogą spodziewać wczoraj po swoim przeciwniku.
Dobry prawy prosty.
No i zastopował tym atakiem.
O.
Jest próba obrotowego backfistu.
No właśnie.
Ostrzegał mnie Tarzan, że mam czaić się na tę technikę, że on będzie szukał takiego ataku.
Dobre. Wydaje mi się, że Leśniak nabiera takiej swobody w drugiej odsłonie. Już nabrał. Także będzie to lepsza runda w jego wykonaniu.
Na pewno zaczął robić to, co pewnie podpowiedzieli mu w narożniku i też o czym my mówiliśmy, czyli stara się odchodzić od rywala, gdzieś poruszać na tych nogach, może nie jakoś bardzo szybko, ale w takim tempie, żeby gdzieś Karwat nie miał momentu na atak ze sprowadzeniem.
Dokładnie. I przede wszystkim zadawać ciosy, bo to jest też jedna z najlepszych obron. Po prostu zadawać ciosy. Jak widzimy, Karwat już nie może poradzić sobie z tym dystansem. Wchodzi odsłonięty, troszeczkę moim zdaniem chaotycznie. Także runda druga może przynieść zupełnie... O, proszę bardzo, dobra praca na nogach, trzymanie się środka, to o czym powiedziałem. Także to jest dobra praca, mi się wydaje, taka taktyczna. O, prawy prosty. No teraz musi być obrona jednej nogi. No właśnie. Dobre sprawdzenie Karwata. Posadka, jest kontrola.
Na razie chyba półgarda, ale jest gdzieś powoli.
O, jest dosiad.
Tak jest, przejście do dosiadu i to jest bardzo zła informacja dla Tarzana.
Niebezpieczna pozycja, tak.
Minuta 30, 90 sekund.
No właśnie.
Będzie obijał swojego rywala strongman.
Sędzia będzie też przypominał o pracy aktywnej, co jest bardzo istotne, żeby...
Nie ma oczywiście łokci, ale są uderzenia pięściami. W tym momencie hammer fisty.
Tak jest. Ciężkie widać, młoty dobre spadają z góry. No, wydaje mi się, że to już Karwat nie powinien tego wypuścić.
Tarzan.
Kilogramy czuć, kilogramy czuć.
Jest już tak komunikat.
No właśnie, już jest przerwana walka.
Broń się. Nie dał rady Tarzan. Zwycięża Konrad Karwat. Co prawda klatki nie trenuje, tak jak sam często wspomina, ale ta klatka dzisiaj tutaj w Krakowie przyniosła mu olbrzymią radość i dużo szczęścia.
Tak jest. Bardzo mądry pojedynek. Nie mógł poradzić sobie z tymi ciosami. Poszedł też, zaryzykował, sprowadził, trzymał, wykorzystał swoje atuty fizyczne, tak można najprościej powiedzieć.
A trzeba przyznać, że naprawdę przyjął tę walkę z takim olbrzymim znakiem zapytania Karwat, bo rywal wyższy zdecydowanie, do tego z doświadczeniem, czyli wszystko to, czego nie chciał Konrad Karwat, a mimo to zgodził się na pojedynek i nawet mimo tych trudności w drugiej odsłonie potrafił znaleźć miejsce na sprowadzenie, dojście do dosiadu, a potem już ground and pound, którego nie wytrzymał Tarzan.
Dokładnie. To, co mówisz też. Bardzo często trenowanie pod innego rodzaju takiego zawodnika z innymi predyspozycjami fizycznymi i na 2 dni przed walką poczekałem na ogłoszenie werdyktu.
Jest już sędzia Piotr Jarosz na środku i posłuchajmy oficjalnie, kto zwyciężył w pierwszym starciu gali High League 2.
I mamy oficjalny werdykt.
Ladies and gentlemen, our referee has called a stop to this fight at 1 minute 56 seconds into round number 2 for your winner by TKO, Konrad Karwat!
Zawsze powtarzałem sobie, że może być lepiej. I się opłaciło realizować.